Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować najlepsze puszyste ciasto ze śliwkami i chrupiącą kruszonką. Do przygotowania ciasta potrzebujemy 250 g mąki, 5 jajek, osobno żółtka i osobno białka, 100 g kwaśnej śmietany, 140 g drobnego cukru, 150 g miękkiego masła, 1 łyżkę ekstraktu waniliowego lub aromatu waniliowego, 1 łyżeczkę proszku do pieczenia, 500 g śliwek, najlepiej twardych. Do większej miski dajemy masło oraz cukier i miksujemy około 5 minut lub do momentu rozpuszczenia się cukru. Następnie dodajemy żółtka i ekstrakt waniliowy. Teraz dodajemy kwaśną śmietanę i nadal miksujemy. W następnej kolejności musimy przesiać mąkę oraz proszek do pieczenia. Miskę z ciastem odkładamy na bok i bierzemy naczynie, w którym będziemy ubijać białka. Białka ubijamy około 3-4 minut do uzyskania błyszczącej piany. Gotową pianę dodajemy do ciasta i mieszamy na bardzo wolnych obrotach. Kiedy piana połączyła nam się z ciastem, przygotowujemy tortownicę. Moja ma średnicę 24 na 24 cm. Tortownica musi być wyłożona papierem do pieczenia i do niej wlewamy ciasto.
Tortownicę z ciastem odkładamy na chwilę na bok i zabieramy się za śliwki. Śliwki kroimy na połówki, wyciągamy pestki i układamy śliwki na cieście skórką do dołu. Następnie przygotowujemy kruszonkę. Do jej przygotowania potrzebujemy 150 g mąki, 100 g cukru i 100 g masła. Wszystko razem łączymy ze sobą i przez chwilę rozgniatamy w palcach do otrzymania grudek ciasta. Kruszonką posypujemy ciasto i wkładamy tortownicę na 50 minut do piekarnika nagrzanego do 165 stopni. Piekarnik ustawiamy na grzanie góra-dół bez termoobiegu. Po tym czasie nasze ciasto ze śliwkami jest już gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.